W momencie zamawiania tego zapachu Mercedes Benz Man Grey, to jest zapach z 2018 roku, trudno dostępny, bo właściwie sprawia wrażenie, jakby go wycofali już ze sprzedaży. Jest dostępny tylko na niektórych portalach po 150, po 220, zależy czy jest tester, czy jest normalny. Pełne opakowanie. Słuchajcie, kupiłem go, bo stworzył go Olivier Cresp, znany twórca z firmy Niche. Nuty głowy to cytrusy, różowy pieprz, nuty serca to ambroksan, olibanum, szałwia, a nuty bazy to piżmo, drzewo bursztynowe i balsam gurian. Zainteresowało mnie to właśnie, że ma w składzie ambroksan i olibanum oraz drzewo bursztynowe i balsam gurian, bo nie znam tego balsamu, jak on pachnie, ale pomyślałem sobie, że będzie w miarę elegancki. Taki jakby elegancki, balsamiczny, pudrowy troszeczkę. Nawet jak sprawdzicie z nuty i akordy, to akordy są wymienione właśnie ambrowe, piżmowe, drzewne. W ten sposób wygląda. To jest przecena. Ja kupiłem akurat, on był przeceniony z 249 na chyba 149, już nie pamiętam. Czemu to jest rozmazane? A nie, dobra. Słuchajcie, on jest tak. Po psiknięciu ma się wrażenie, że kurde, jaki słaby. Bo jest faktycznie blisko skórny. Nie promieniuje na daleki dystans, ale no właśnie, sprawiał wrażenie, że jest cichy, blisko skórny, a potem się okazało po 6 godzinach, że coś zaczyna fajnie pachnieć. On jest prawie cały, wystawiłem go, tam jest, no ta, tylko troszeczkę jest. Jest specyficzny i od razu jak się nim psiknąłem, to trochę żałowałem, że go kupiłem, bo jest zbyt elegancki. On pasuje do gościa naprawdę takiego, co jeździ Mercedesem, albo który jest bardzo elegancko ubrany. Jest nietypowy, na pewno takiego innego nie da rady znaleźć na psikniętym na kimś innym. On nie ma odpowiedników żadnych, no bo stosunkowo świeży zapach. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? No bardzo elegancki, w miarę blisko skórny, otulający, ale trzyma po 6 godzinach, zaczął emanować bardziej, a po 8 godzinach wciąż był wyczuwalny, czyli jest całkiem niezła długotrwałość. Nie wiem, jak tam ludzie napisali. O, widzicie, trwałość zaznaczyli przeciętną. Nie wiem w sensie o co im chodziło. Trwałość jest bardzo duża, ale projekcja jest łagodna.
Czuć, że jest bardzo eleganckie coś, ale takiego no, trudno do uchwycenia nosem. Po prostu będziesz miał dobry signature scent, jak to się mówi. No bo nikt inny go raczej nie będzie miał psikniętego. Jak mieliście z nim do czynienia, to zostawcie komentarz, będę wdzięczny. No i co? Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie.